Cześć! Dzisiaj pośrodku niczego, czyli na drodze między polami, em, znalazłem e, takie oto ruiny. Nie wiem, co to jest, stodoła, dom jakiś może był kiedyś. E, w każdym razie przyjechałem tutaj motocyklem marki Romet. E, zaraz, czy ja mam déjà vu? E, ja tu chyba byłem. E, tak, byłem na pewno i to nie jest déjà vu. Ja tutaj byłem skuterem bardzo podobnym do tego, e, w tym samym miejscu, tak? I to nie jest déjà vu, to jest po prostu nowy pomysł na skutery, e, który od kilku lat pojawia się e, właśnie na terenie Chin, czy na terenie Europy, na terenie w ogóle całego świata. Cóż to jest za pomysł? E, Pomysłem jest stworzenie skutera, który ma być zdatny, czy ma być przydatny do podróżowania, do przygody. I tutaj mamy, e, mamy Rometa, Romet X D V sto dwadzieścia pięć. Popatrzcie, jak przykryję tą literkę X i zrobimy sobie A z tego, to mamy A D V. A D V znaczy Adventure. E, Zmiana tej literki z, z A na X ma sugerować to, że ten motocykl jest, e, zdatny do tego, żeby radzić sobie dobrze w terenie. E, ja nie jestem miłośnikiem jazdy terenowej, takiej całkiem hardkorowej, natomiast, e, zabrałem go na drogi właśnie polne, na drogi, e, nieutwardzone, z lekkim piaskiem, lekkim szuterkiem i radził sobie on tutaj bardzo dobrze. Myślę, że większość skuterów sobie tutaj poradziło też dosyć dobrze, natomiast ten jest lepszy od innych, jeśli chodzi o te drogi takie polne, ze względu na opony. Zawieszenie też troszeczkę, ale głównie ze względu na opony. I, ale o tym powiem Wam, jak, jak będziemy sobie go omawiać, e, z bliska. Teraz na nim usiądę, pokażę Wam, jak się na nim siedzi, jak się na nim wygląda. E, standardowo, dobra, tak standardowo, słuchajcie, ja mam, e, metr osiemdziesiąt dwa wzrostu. Często o to pytacie, więc zaraz o tym mówię. dziewięćdziesiąt sześć kilogramów aktualnie ważę, lekki brzuszek mam, więc skuter ma co ciągnąć. E, tak wyglądam na nim podparty. Dość wygodnie mogę sobie nogi postawić. Myślę, że jak ktoś byłby niższy, to również jeszcze jest w stanie sobie nawet, e, też pełną stopą tutaj dotknąć, dlatego że widać, że mam tutaj tylko tu jeszcze lekkie zgięte kolano. Natomiast, e, jak sobie na nim usiądę, nawet zrobimy to inaczej, tak o. O, to widzicie, że siedzę wyprostowany, oczywiście pozycja typowo skuterowa i z moim wzrostem siedzi się dość wygodnie, można powiedzieć, chociaż wolałbym, żeby kanapa była troszeczkę tutaj, e, bez tego podparcia, żeby mógł sobie dalej usiąść. No ale to jest kwestia przymierzenia się, bo tutaj nie ma, w motocyklach nie ma regulacji, jeśli chodzi o, o kanapę, trzeba usiąść, zobaczyć, jak się na nim siedzi. E, Gdybym był niższego wzrostu, mógłbym sobie również nogi tutaj dać po skosie w dalszej trasie. Tutaj jest to o tyle utrudnione, że, y, no jest to niekomfortowe ze względu na to, że za blisko siedzę. Chyba żebym siedział bardziej z tyłu, no to wtedy mógłbym sobie nogi wyprostować i w dalekiej trasie móc sobie jechać, no ale to znowu jest niewygodnie, bo siedzimy w połowie, w połowie tej kanapy. Więc coś za coś przypuszczam, że można by sobie taką kanapę dać do, na zimę na przykład zdemontować i dać do tapicera i sobie ją po prostu przemodelować na inaczej, wtedy można sobie z wyższym wzrostem również wygodnie poradzić. E, jeśli chodzi o pozycję na tym motocyklu dalej, to akurat tutaj kierownica była na odpowiednim poziomie, natomiast gdyby komuś była za, wy, za nisko, można ją sobie podnieść. Tutaj jest możliwość też zamontowania riserów. Myślę, że o dwa centymetry tu linek powinno wystarczyć, no ale to trzeba pytać w serwisie, czy rzeczywiście tych linek jest tyle, żeby troszkę podnieść, ale jest możliwość zamontowania risera na pewno, ewentualnie trzeba będzie przedłużyć sobie tutaj te linki, yy, czy do przełączniku tu elektryczne. E, więc e, tak wygląda facet metr osiemdziesiąt dwa na tym skuterze. E, jeśli chodzi o szybę, ta szyba jest regulowana, można ją sobie ustawić bardziej płasko, teraz jest postawiona maksymalnie wysoko jak się da. Chroni to na pewno troszeczkę przed chłodem, troszeczkę przed deszczem tutaj z przodu, natomiast w kasku dość mocno szumi. Jak dla mnie fajnie byłoby tutaj sobie ją, tą szybkę dać jakąś wyższą, albo sobie zamontować deflektor, wtedy byśmy byli praktycznie bardzo fajnie chronieni i również mielibyśmy komfort w kasku, byłoby troszeczkę ciszej niż jest zazwyczaj. Jeśli chodzi o przepychanie się w korku tym sprzętem, to myślę, że bardzo fajnie. Lusterka praktycznie nie wystają poza, poza kierownicę, więc, więc mamy dobre czucie, jak, jak, jak szeroko możemy się gdzieś tam w jakieś, jakieś wąskie uliczki, czy właśnie gdzieś między samochodami poprzepychać, w wąskich uliczkach nawet jeśli są zaparkowane. Ok, co do samego, co do samego motocykla. To jest motocykl marki Romet, ale jest produkowany w Chinach, w fabryce Ria Motorcycle. Nawet jak się włącza tutaj ekran, czy, czy, czy uruchamia się ten, ten skuter, jak się go włącza, to jest taki napis, więc daleko nie trzeba szukać, nie trzeba nawet winu patrzeć, żeby wiedzieć, z jakiej fabryki ten sprzęt pochodzi. Natomiast patrząc, przyglądając stronę internetową tej firmy, dochodzimy do tego, że oni głównie specjalizują się w produkcji skuterów i to widać, bo plastiki są dość fajnie spasowane, nic tutaj nie trzeszczy, nie puka, nie stuka, gdzie przy tych tanich Chińczykach kiedyś było tak, że rzeczywiście jak były plastikowe skutery, to one zaczynały trzeszczeć, gdzieś tam, tam po prostu były nieprzyjemne dźwięki, tutaj tego nie ma. Więc spasowanie jest fajne. Co do trwałości silnika się nie powiem, chociaż ostatnio te chińskie skutery, chińska w ogóle motoryzacja, jeśli chodzi o, o automatyczne skrzynie biegów i, i, i o te, o te silniki skuterów, które no nie cieszyły się zbyt dobrą opinią, coraz lepiej sobie radzi i tutaj jest, jest też bym powiedział, że jest nadzieja na to, że, że, że będzie fajnie. Silnik tego sprzętu ma dziesięć osiem, dziesięć przecinek osiem konia mechanicznego, niecałe jedenaście koni mechanicznych. Maksymalną prędkość, jaką osiągnąłem na tym sprzęcie, jadąc wyprostowany, to było dziewięćdziesiąt sześć na godzinę i więcej nie chciał jechać. Tak, to dziewięćdziesiąt sześć to jest maks, natomiast Nie jest, bo czasami jest tak, że jedziemy maksymalną prędkość dziewięćdziesiąt sześć i silnik ma bardzo wysokie obroty i, i tyle się nie powinno jechać, żeby silnika nie, nie zajechać. Tutaj przy dziewięćdziesięciu sześciu na godzinę mieliśmy osiem tysięcy obrotów i ten silnik się wcale nie męczył. W sensie takim, że, że nie był przyciągnięty do wyższych obrotów. Po prostu nie ma więcej siły, żeby więcej jechać i te dziewięćdziesiąt sześć da się w trasie, jak nie ma wiatru, utrzymać. Jak jest jakiś wiatr, czy niekorzystna jakaś górka, czy jakieś wzniesienie, to te dziewięćdziesiąt idzie licznikowe tutaj na nim utrzymać. Oczywiście manetka do oporu i, e, tak, e, tak idzie nim jeździć i podróżować, e, również. Spalanie producent deklaruje na poziomie dwa przecinek sześć, e, litra na sto. E, ja go tyle, ja go nie sprawdzałem, nie zrażowałem go, ale z doświadczenia wiem, że to tak koło trójki trzeba liczyć, jeżeli byśmy go maksymalnie żyłowali, ale to i tak jest fajnie, tak? Jeśli nim pojechać w trasę, no to te trzy litry na sto to jest rzeczywiście, myślę, gratka. E, I jest możliwość nim jazdy w trasę. E, mamy też, też bagażnik, to zaraz pokażę z bliska, jak będzie bagażnik, mamy się gdzie zapakować, naprawdę jest, e, jest też schowek pod kanapą, więc myślę, że jest, em, fajnie. Myślę, że to tyle ogólnych wrażeń, natomiast omówimy go sobie z bliska, wtedy zobaczycie, e, jakie ten motocykl ma bajery. Omówienie tego sprzętu zaczniemy sobie oczywiście od przodu, a tu już z przodu zaczyna się robić ciekawie. Słuchajcie, e, dwie lampy na ledach, tu są soczewki, w środku są ledy, e, są nieregulowalne. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że robiłem sobie test nocny, co rzadko mi się zdarza, e, na motocyklach jeździć nocą, szczególnie testowych, więc, e, tym akurat miałem taką możliwość i przejechałem się w nocy, e, czy taką sposobność. E, I o ile długie światła, tak zwane drogowe, są bardzo fajne, to krótkie są troszeczkę krótkie, jeśli chodzi o noc. E, I też w związku z tym, że zawieszenie jest tutaj bardzo miękkie, bardzo fajnie wybiera dziury, jest komfortowe, to też, e, ta wiązka zależy, bardzo mocno się zmienia, czy hamujemy, to nam troszkę się zmniejsza, jak znowu dajemy gazu, to troszkę więcej łapie. No te światła nocne mi się troszeczkę nie podobały. Nie ma dramatu, ale tu jednak, jednak, e, troszkę byłoby by fajnie, żeby było lepiej. E, no ale można sobie włączyć drogowe i myślę, że próbowałem to nawet robić i nikogo nie oślepiały. Także w ostateczności oczywiście nie polecam tego legalnie, ale można jechać na, na drogowych w nocy i w sumie mało kto się do tego przyczepi i dobrze widać. Wtedy, ok, co widzicie teraz centralnie, to jest, e, kamerka. Ja co prawda nie sprawdzałem, jak ona nagrywa, ani nie sprawdzałem, jak się do niej dostać. Natomiast do tego motocykla jest aplikacja i możemy sobie w tej aplikacji, przypuszczam, również te filmy podejrzeć, a na pewno ta kamera jest i, e, importer zapo-, mi mówił, że, e, to jest nagrywane cały czas na bieżąco, w razie wypadku możecie sobie tę dane, dane z tej kamery ściągnąć i wiadomo, e, wtedy, co się wydarzyło, kto był winny, kto nie. Także jest to, i jest to fajna rzecz, już pojawia się właśnie, tutaj mamy w standardzie, a pojawia się, się bardzo często już w tych nowych sprzętach jako opcja. Tutaj mamy to w standardzie. Ok, idąc dalej, mamy z przodu kółko. E, opona jest, e, czternastocalowa. Kenda jest dosyć dobrym producentem opon. No nie jest, wiadomo, nie jest jakaś wysoka półka. Natomiast Kendy raczej zbierają dobre opinie, więc jeśli ktoś troszeczkę już jeździł, to myślę, że spokojnie sobie z tą oponą poradzi. Na suchym trzyma bardzo dobrze, na mokrym nie sprawdzałem, ale nie jest to całkiem typowy chiński śliski plastik. Dobrze, hamulce mamy w systemie C B S, czyli hamując prawym albo, albo lewym, lewą dźwignią, prawą albo lewą dźwignią, uruchamiamy od razu oba hamulce w odpowiednich proporcjach, czyli mamy tutaj z przodu mocniej hamujemy, z tyłu słabiej. Nie ma się co bać, że nas tutaj tył do góry podniesie, motocykle tego nie robią, chyba że siedzimy na kierownicy, wtedy jest środek ciężkości inny. Zwykle teraz nowoczesne motocykle już przez, przez przednie koło przy hamowaniu przednim nie, człowieka nie wyrzucają. E, opony mamy tutaj em, terenowe, no nie do końca, bo nie ma tu kostki terenowej typu, bo to jest Adventure. Czyli mamy tutaj opony dual purpose, czyli do, podwójne, czyli mamy duże kostki, który, dzięki któremu trzymamy się asfaltu i duże przerwy między tymi kostkami, dzięki którymi jesteśmy w stanie przejechać w jakimś piasku, no tutaj się ta opona wgryza. Wiadomo, typowa kostka, która ma, ma duże tutaj kostkowe, duże przerwy, nadaje się na kopny piasek, żeby się też właśnie w tym piasku poruszać. Natomiast to jest opona taka właśnie, żeby zjechać sobie na lekki szuterek, na lekki piasek, gdzieś na polne drogi i bardzo fajnie się to, to również tutaj sprawdza, właśnie taka, ten typ opony, ale nie jest idealny ani na asfalcie, ani w terenie, więc tu trzeba troszeczkę mieć to na uwadze. Amortyzatory klasyczne, tutaj mówiłem przed chwilką, bardzo, bardzo wygodne, bardzo miękkie, bez przesady znowu miękkie, tak? Bo ja mówię bardzo miękkie w sensie takim, że są komfortowe, przy hamowaniu troszkę nurkuje, ale nie tracimy stabilności przy hamowaniu, to jest bardzo ważne. Tutaj ten kompromis moim zdaniem jest zachowany. E, idąc dalej, mamy szybę. Szyba jest regulowana, tutaj możemy sobie z dwóch stron, musimy dwoma rękami to robić. To się odciąga i możemy sobie dać niżej. To jest maksymalna pozycja. Pozycje są trzy. Tu widzicie, macie tu środkową jeszcze pozycję i tu najniższą. Możemy sobie ustawiać ją. W ten sposób najbardziej chroni od wiatru, najbardziej chroni przed deszczem. Natomiast jeżeli jeździmy tylko w mieście, to żeby ładnie wyglądał, możemy sobie ją bardziej fajnie schować, wtedy motocykl wygląda bardziej agresywnie. Tak właśnie wygląda z szybą na samym dole, więc widać, że jest bardziej taki ścigaczopodobny, można by powiedzieć. Ta owiewka jest taka typowo sportowa, agresywna się wtedy robi. Idąc dalej, tu mamy wlew paliwa pod tą klapką. To jest dobre z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że zbiornik paliwa znajduje się gdzieś więcej, mniej więcej w tym rejonie, a to oznacza, że środek ciężkości jest nisko tego motocykla, więc wygodnie się go prowadzi nawet osobom, które mają problem z ciężkimi motocyklami. Ten motocykl prowadzi się bardzo fajnie, bo ta waga tego paliwa jest tutaj, tutaj nisko, więc i centralnie umieszczona, więc bardzo fajnie.
Druga sprawa jest taka, że jedziemy turystycznie i chcielibyśmy pojechać solo i sobie tu z tyłu zapakować na bagażniku coś i jeszcze na miejsce pasażera coś, to gdyby bak znajdował się tak jak w skuterach się często to znajduje właśnie tutaj pod tym, pod kanapą, to musielibyśmy za każdym razem ściągać pakunki, żeby go zatankować. No to jest niekorzystne czasowo. No i takie upierdliwe, można powiedzieć, więc yy, umieszczenie wlewu paliwa tutaj z przodu jest praktyczne. Z tyłu mamy tutaj mamy podnóżki pasażera. One są, nie wiem, aluminiowe chyba. Tu chowane, schowane to tak, wystawione tak, nie ma tutaj więcej co się o nich um, opowiadać. Tutaj mamy silnik, filtr, filtr, filtr powietrza, silnik na dole. Tu jest widać nawet markę producenta R I A sto dwadzieścia pięć T kreska szesnaście. Tutaj się naprawdę nie ma, już nie ma możliwości, żeby ukryć pochodzenie tego, tego sprzętu. Ale w tej chwili już też mało kto co robi. Z tyłu mamy podwójne amortyzatory. Podwójne amortyzatory mają, mają taki minus, że jeżeli by się jeden amortyzator bardziej zużył od drugiego, to koło może mieć tendencję do lekkiego uciekania w zakręcie. Natomiast nie za często się to zdarza. Tutaj mamy fajnie, bo mamy amortyzatory gazowe. One, one dużo lepiej działają niż tylko, niż tylko um, zwykłe amortyzatory bez, bez wypełnienia gazowego. Tutaj mamy wypełnienie gazowe, to już jest taki dodatkowa. Jeżeli już mamy dwa, a nie centralny, to, to gazowe są fajne. Z tyłu kółko jest mniejsze, bo tu jest trzynastka, co ma wpływ na przyspieszenie tego sprzętu. Również ten sprzęt, mówiłem, maksymalnie jechałem dziewięćdziesiąt sześć na godzinę, natomiast on bardzo fajnie przyspiesza w mieście. Ja zwykle mówię, bardzo fajnie przyspieszają te sprzęty w mieście, natomiast ten wyjątkowo sobie dobrze właśnie poradzi z przyspieszeniem, gdzieś tam na światłach, gdzieś po prostu, żeby szybko gdzieś myknąć, bardzo, bardzo fajny. I muszę Wam powiedzieć, że, że ja tym sprzętem lubiałem jeździć, mam go już z tydzień chyba, czy ponad. I jak tylko była, była akcja tego typu, czy byłbyś, kochanie, chętny pojechać do Rossmanna, odebrać zamówienie? Oczywiście, że tak, wsiadam i jadę. Zmieściłem pakunek pod, pod, pod kanapą. Parę godzin później wróciłem do domu, to była, była akcja, dzieci zapomniały coś na poniedziałek, trzeba wydrukować na papierze do drukarki, skończył się. Czy pojedziesz? Oczywiście, że pojadę, kochanie. Więc też się zmieściła ryza papieru pod siedzeniem. Myślałem, że się nie zmieści na początku, ale po skosie lekko weszła, nie uszkodziła się i weszła fajnie. Naprawdę miałem frajdę z jazdy tym motocyklem po mieście, a mam do miasta szesnaście kilometrów, więc oba razy miałem bardzo fajną przejażdżkę właśnie i, i brałem ten motocykl zamiast mój. Bo po prostu skuter jest praktyczny. Siadasz, odkręcasz i jedziesz. Szczególnie, że, szczególnie, że tutaj mamy bezkluczykowy system. Czyli kluczyki mamy w kieszeni i tutaj tylko ustawiamy sobie, co chcemy zrobić, czy chcemy go włączyć, czy wyłączyć. Natomiast niby jest bezkluczykowy, ale czasami, co jakiś czas wymagał ode mnie, tu ustawiam sobie, żeby otworzyć sobie te wlewy, wlew paliwa, na przykład otworzymy sobie tutaj fuel, zaraz wam powiem o tym kluczyku jeszcze. No, cyk.
Gdzie otworzył się. No, e, tu mamy wlew, wlew paliwa normalnie, bezpiecznie możemy sobie tankować. Tu widzę ta uszczelka, trzeba by ją podkleić chyba. No to takie minimalne. No i teraz tak, e, mówiłem, że dostaliśmy bezkluczykowy system, ale czasami on nie chce zadziałać, mimo tego, że kluczyki mam w kieszeni, to czasami włącza mi się alarm i wtedy musiałem odblokowywać sprzęt tu przyciskiem, że, o, że jest otwarty. E, czasami musiałem tutaj, jakbyśmy zapomnieli, gdzie on stoi na parkingu, to możemy sobie pisnąć, jeżeli nie wiem, jaki jest zasięg tego, i tu możemy sobie też zapiskać i mrugnąć światełkami. Teraz jest chyba otwarty. Zobaczymy zaraz. E, mamy tutaj, tak, zero, otwarty jest, dobrze. To dosyć fajnie nawet chodzi. Myślałem, że to pokrętło będzie chodziło dużo, dużo gorzej, ale chodzi całkiem, całkiem sprytnie. Tu sobie możemy ustawić go, zablokować, sobie mamy kierownicę zablokowaną, a tu w tym miejscu mamy wyłączony, tu mamy, możemy sobie otworzyć siedzenie. Troszkę ten przycisk ciężko chodzi, ale może to, że jest nowy, się musi jeszcze wyrobić zameczek. E, no, tu mamy ten schowek. E, kasku tutaj nie zmieścimy, chyba że mamy bez szczęki taki, szczękowego ani, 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 ani takiego pełnego tu nie wsadzimy, natomiast schowek nie jest znowu mały, mówiłem, że zmieściłem tutaj właściwie też ryzę papieru, troszkę tutaj można rzeczy wsadzić. Tu jest akumulator, tutaj mamy numer W I N i więcej tu nie ma co patrzeć. Bagażnik dosyć fajnie, że jest w standardzie. Często w skuterach spotyka się, że tu jest ucięty, tak, tutaj nie ma już dalej, tylko taki są ten, tutaj jest dołożony kawałek więcej, możemy sobie tu zapakować, jak jedziemy z pasażerem, jeśli jedziemy sami, to możemy sobie i tu, i tu coś zapakować, bo tutaj też również możemy sobie fajnie oto tutaj zahaczyć jakieś gumki czy coś, pakunek możemy sobie tutaj fajnie przytroczyć. Pozwoliłem go sobie włączyć, żeby pokazać oświetlenie. Oświetlenie mamy pełen L E D, tutaj takie fajne listewki świetlne, bardzo ładnie lampa skomponowana jest, nic tu nie wystaje, piękna sprawa. Kierunkowskazy również mamy na L E D ach. No, silniczek jak silniczek, tutaj słyszycie, jak sobie chodzi. No i jak skuter, tak, taki trochę odkurzacz, no ale to skutery tak mają, to, to trzeba się z tym jakby liczyć. Silnik jest tutaj, jest chłodzony cieczą, widzicie, tutaj jest siateczka, jest chłodnica pod spodem, jest chłodzony jest cieczą. Na pewno ma też wentylator dodatkowo tutaj, żeby sobie chłodzić, więc nie ma też stresu zagotowania go gdzieś w korku, on sobie bardzo dobrze tutaj poradzi. E, tak, tu pokazywałem Wam, aha, no tak, właśnie, tu mamy port do ładowania e, telefonu komórkowego, e, co jest oczywiście bardzo przydatne w trasie, gdzie możemy sobie nawigację. Dzięki temu, że mamy tutaj kierownicę Taką, powiedzmy to, nazwijmy motocyklową, to możemy sobie tutaj przymontować też nawigację. Mamy tutaj taką rączkę, że możemy sobie przykręcić nawigację. Jest fajnie w skuterach, czasami jest to zabudowane plastikiem i jest tym problem, że tego problemu nie ma, ale my tu nawigacji nie musimy montować, ponieważ możemy się połączyć z tym oto wyświetlaczem i rzucić sobie ekran z naszego telefonu komórkowego na ten właśnie wyświetlacz. E, ok, ja go wyłączę. Tu mamy awaryjny wyłącznik tak, silnika. Uruchomiłem go tylko dlatego, że postawiłem go na centralną stopkę. Na stopce bocznej nie da się go uruchomić. Niektóre sprzęty się da, niektóre nie. Tego się akurat nie da, ale da się w korku wyłączyć, rozstawić boczną nóżkę <clears throat> i siedząc na nim sobie po prostu odpoczywać. Da się to zrobić. Bardzo szybko się go też uruchamia później. Tu mamy jeszcze jeden schowek, można sobie jakieś rękawiczki wsadzić, jakieś dokumenty. On nie jest zabezpieczony niczym, czyli nic nie zostawiamy, jak zostawiamy skuter. Także tylko podczas jazdy sobie, czy jak jesteśmy go w pobliżu, to możemy sobie tutaj coś trzymać. Ten schowek dość ciężko mi się tutaj otwierał, ale to też myślę kwestia jakiejś regulacji, zgłoszenia może w serwisie. To są takie minimalne mankamenty, bym powiedział, jeśli chodzi o ten, o ten sprzęt. Przejdziemy sobie teraz jeszcze do omówienia deski rozdzielczej. No to jedziemy. Słuchajcie, mamy tak, mamy tutaj odważniki kierownicy, które mają za zadanie redukować nam odczucie drgań na kierownicy i tak tych drgań bardzo mało to się przenosi. Jeżeli chodzi o sowieckie piątki z manualną skrzynią biegów, z silnikiem umieszczonym zaraz pod nogami, to te drgania są większe, odczuwalnie większe. W skuterach tego nie ma, ten to już w ogóle ma bardzo fajne, minimalne drgania, tylko przekazuje, a to jest przecież jednocylindrowy sprzęt. Mamy tutaj regulowane klamki hamulca, tu po prostu możemy takim pokrętłem sobie ustawiać, jak daleko chcemy mieć tą klamkę ze względu na nasze dłonie, więc osoba z mniejszymi rękami sobie ustawi bliżej, ktoś, kto ma większe, będzie chciał mieć dalej chwyt pewny. Możemy sobie ustawić, tak samo mamy na prawej klamce hamulca, tak samo. Tu mamy jeszcze hamulec, czy to widać, tu możemy sobie ustawić też hamulec ręczny, czyli tak, blokujemy, wtedy nam sprzęt z górki nie ucieknie, wystarczy go przycisnąć i już jest odblokowany. To fajne. E, idąc dalej, no oczywiście mamy, tutaj mamy pompę hamulcową, to jest tylni hamulec, na prawej ręce mamy prawy hamulec, przedni hamulec, przepraszam, <clears throat> i jest ok. Dobra, e, bo się trochę zamotałem. Teraz tak, tu mamy kierunkowskazy standardowo, lewo, prawo. E, zaskoczyła mnie jakość tych plastików. W, w dotyku nawet na wygląd wyglądają na, na bardzo solidne, bardzo fajne, bardzo trwałe. Nie wiem, co jest w środku, ale tu, tu bardzo fajnie to wygląda. Sygnał standardowo. Mamy awaryjne tutaj.
Możemy sobie włączyć światło awaryjne, możemy sobie tutaj e, mrugnąć komuś długimi, tak zwanym pasem. Wszystko jest pod ręką na miejscu i uwaga, te przyciski są podświetlane, tego nie będzie pewnie teraz widać, na niebiesko się lekko pojawiło. W nocy widać to dużo lepiej i nie razi to. Natomiast nie wiem, dlaczego ten ekran nie przełączył mi się w nocy na tryb ciemny. Nie wiem, czy to gdzieś w ustawieniach aplikacji trzeba ustawić, czy w ogóle go nie ma. To Wam nieraz nie powiem. E, teraz tak, na wyświetlaczu też jest wszystko, czyli mamy temperaturę aktualną trzydzieści dwa stopnie, rzeczywiście żar się z nieba leje. Mamy tutaj oczywiście check engine, no bo silnik nie jest włączony, więc sobie świeci. Mamy stan paliwa. E, tutaj e, paliwo zużywa się bardzo powolutku, ja tankowałem go e, za pięćdziesiąt złotych chyba, czy coś, to był prawie pełen i w sumie zrobiłem z nim, nie wiem, dwieście trzysta kilometrów i, i, i jestem tutaj, tutaj gdzieś na połowie, więc e, jest, jest fajnie. Nie wiem, ile spalał, bo nie, nie, nie litrażowałem go. E, tutaj mamy pokazaną prędkość, tutaj mamy pokazaną e, obrotomierz, tutaj jest, tak samo tutaj obrotomierz takie dodatkowe jeszcze bajerki nam pokazuje. Tu mamy temperaturę cieczy chłodzącej, aktualną godzinę, no i datę. To się wszystko tutaj w tym systemie. No i jeszcze napięcie mamy akumulatora. Jeżeli chcemy sobie aplikację włączyć, to włączamy sobie set, tu możemy sobie zeskanować, aplikacja się skanuje. Nie miałem czasu, szczerze mówiąc, tej aplikacji do końca zgłębiać, więc musi się się pobawić sami, ale parę bajerów jest. No i jak wrócimy stąd, jak wrócimy stąd do normalnego wyświetlacza, to możemy sobie tutaj trip albo przy, przy, cały. Jak przytrzymamy dłużej, to zdaje się zmieniał chyba na mile, ale też nie jestem pewien. Dobra, ok. No to o wyświetlaczu tyle. W lusterka w zasadzie nie miałem do nich uwag i co mi się rzadko zdarza, nie widziałem, teraz widać, bo tak jest tak pod skosem, ale jak jadę, to naprawdę nie widzę w nim swoich łokci. To bardzo mnie zaskoczyło te lusterka, bo zwykle jest tak, że z moim gabarytem widać bardziej siebie niż drogę. Tutaj tego problemu nie miałem ani z prawej, ani z lewej strony. E, tak, tutaj po tej stronie jeszcze mamy włączenie do podświetlania tych, e, tych tutaj zestawów, tych przycisków, awaryjny włącznik silnika, no i rozrusznik. E, I tak jak mówiłem, ta klamka jest tutaj również regulowana, więc można sobie ustawić pod własne preferencje. Z mojej strony to tyle o tym sprzęcie. E, skutery coraz bardziej stają się popularne. Kiedyś kojarzyły się z takimi małymi pomykaczami gdzieś tam po, do podróżowania tylko i wyłącznie, do podróżowania tylko i wyłącznie po mieście, pięćdziesiątki, czterdzieści dziewięć, tak, dwusuwy, które gdzieś tam ledwo ciągnęły, yy, które o pobółki do sklepu na jakieś tam drobne zakupy i nic dalej. Pojawiły się sto dwadzieścia pięć, pojawiły się sto dwadzieścia pięć w automacie, no bo to sto dwadzieścia pięć skutery były w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, natomiast teraz mówię o nowoczesności. Pojawiły się skutery sto dwadzieścia pięć, może nie wyglądały za ładnie, pojawiły się maxi skutery. Kolejną ewolucją maxi skutera jest, jest właśnie skuter X D V, czyli typowo stricte pod podróż, pod, pod przygodę. Jest to ciekawy trend, bo ludzie szukają wygody. No jest wygoda i jest też wygląd. Trzeba powiedzieć, że te motocykle wyglądają bardzo ładnie. Te skutery właśnie X D V czy A D V, te Adventure wyglądają bardzo ładnie i nie ma wstydu takim jechać. Tak? Kiedyś za takimi skuterkami różnymi to tak człowiek za bardzo, motocyklista, to tak troszkę się wstydził, żeby jechać. No takim skuterkiem X D V myślę, że jak najbardziej można. Zaletą tego skutera, czy w ogóle skuterów jest to, że sto dwadzieścia pięć, że możemy nim jeździć również na terenie Czech. W Polsce na kategorii prawa jazdy kategorii B możemy jeździć sto dwadzieścia pięć z manualną skrzynią biegów, jak również w automacie. Czesi ograniczyli tą możliwość tylko i wyłącznie do sto dwadzieścia pięć w automacie. To jest prawo lokalne, tak samo w Polsce prawo lokalne i tak samo w Czechach jest prawo lokalne i jeżeli chcemy zwiedzać Czechy na pokładzie motocykla sto dwadzieścia pięć, to możemy to robić właśnie mając motocykl z automatyczną skrzynią biegów i taki X D V na takie wyprawy idealnie się nadaje. Chcecie zwiedzić Pragę, Brno czy cokolwiek, to skuter sto dwadzieścia pięć w automacie jest dla Was. E, ode mnie to tyle e, i do następnego filmu. Hej, ale jeszcze jedno. Zdaje się, że kolejny też będzie skuter, więc e, czekajcie na kolejny test. Na razie, hej!